Jeżeli chodzi o moją e, stronę artystyczną, no to zajmuję się modelingiem alternatywnym. No i skąd się wzięłam u Donatana, to właśnie stąd, bo e, właściwie to wyszło tak, że ja do, do Donatana napisałam. E, oznaczyłam mój fanpage, jakaś fanka, bo ja już miałam wcześniej fanpage'a i tak dalej. E, oznaczyła mnie w jego poście, w którym ogłaszał, że poszukuje jakiejś osoby do teledysku, właśnie w takim mrocznym klimacie.
Mówisz modeling ma- alternatywny. Co to jest?
No właśnie zawsze ciężko mi jest to wytłumaczyć. To jest, no tak jak widać, ja robię głównie sesje takie w takim klimacie jakimś innym, nie takie codzienne stylizacje ładne, uśmiechnięte blondynki jak z okładek czasopism, tylko to jest właśnie taki modeling, to jest coś innego. Modelki alternatywne to głównie słyną z tego, że są niestandardowej urody, no na przykład u mnie to jest ta talia, tak, że jestem zainteresowani tą talią, no czarne włosy, zresztą jestem blondynką z natury, <laughs> to też jest zawsze śmieszne. Czy tatuaże, nawet otyłe modelki, to są też modelki alternatywne w, w tym świecie i tak to wygląda.
Luxuria też, bo to, to tak...
Ona też jest modelką alternatywną, ona też jest niestandardowych wymiarów, nie ma metr osiemdziesiąt czy dziewięćdziesiąt i nie biega po wybiegu, dlatego też.